Hejo SS-owicze, witam was w pierwszym odcinku serii Elsa na czasie, w którym przejkoniżymy nową aktualizację. Nowa seria jest inspirowana dawnymi odcinkami Star Stable News, na których w zabawny i bardzo pozytywny sposób mogliśmy poznać treść nowych aktualizacji. Star Stable niestety już nie prowadzi tej serii, więc z powodu mojego sentymentu do ich odcinków postanowiłam zmienić typowy mój sposób nagrywania aktualizacji właśnie na ten podobny do Star Stable News. Jestem ciekawa waszej opinii na temat nowego prowadzenia odcinków z aktualizacji, czekam na wasze komentarze, a teraz zaczynajmy! W dzisiejszej aktualizacji na wyspę Jorvik przygalopował nowy koń American Paint Horse. Koń ten kosztuje tyle co inne konie tej samej rasy, czyli 850 Starcoins i znajdziecie go na terenie świąt urodzinowych w Moorland. Pinciak jest dostępny od pierwszego poziomu, dzięki czemu każdy z Was, kto posiada Starcoinsy, może go zakupić. Ale uwaga, ten koń jest dostępny do kupna do 27 września. Do Star Stable wrócił również Guillermo z nowym wyścigiem koni Jorviku. Poszczególne edycje zawodów koni Jorviku skupiają się na kilku rasach. W trakcie obecnej wizyty Guillermo organizuje wyścig z kucami gotlandzkimi, walijskimi, Cinque oraz Dartmoor. Jeśli przyjedziecie na koniu innej rasy, zostaniecie poproszeni o powrót i zmianę wierzchowca. Nie musicie przyjeżdżać tylko na koniach generacji trzeciej. W wyścigu mogą również brać udział wcześniejsze generacje wymienionych ras. Wyścig jest dostępny na farmie Południowego Kopyta, a nagroda za udział w nim wynosi 500 punktów doświadczenia dla konia. To dużo, co nie? Pamiętajcie, że wyścig jest dostępny do 18 października i oprócz wymaganych koni musicie mieć odblokowany półwysep Południowego Kopyta. Zespół Star Stable wspomniał też o odmienionej aplikacji komputerowej. Szczerze nie wiem za bardzo, o co chodzi, chociaż się domyślam, że ma to związek z launcherem i prawdopodobnie ze zmianami, które nastąpiły wcześniej. Chyba że coś jeszcze się teraz zmieniło. Jak coś znajdziecie nowego, dajcie mi znać w komentarzach. A już za tydzień nowe zadania, w których Mario pokaże nam swój nowy teleskop. To już wszystkie wieści z Jorviku. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, a już za dzień lub dwa wlatuje kolejny odcinek, na którym kupuję nowego urodzinowego American Paint Horse'a. Jeśli chcecie śledzić dalsze aktualizacje oraz newsy, zapraszam do subskrypcji i pozostawienia dzwoneczka, a żaden film nie umknie Waszej uwadze. Zapraszam Was również na mój serwer na Discordzie, Instagrama i TikToka, na którym od czasu do czasu publikuję zabawne filmiki. Na koniec zostawcie komentarz o treści pinciak dla zasięgu, a ja już nie przeciągam, przesyłam buziaczki przytulasy, do zobaczenia, bajo!